Dzień dobry, witam wszystkich na moim kanale, ja nazywam się Radek, a dzisiaj zagramy sobie w grę pod tytułem PowerWash Simulator. Tak, moi drodzy, to jest symulator mycia rzeczy pod wysokim ciśnieniem. To jest dziwne, to jest nietypowe, to nie jest to, co spodziewałbym się kilka lat temu, że kiedykolwiek zagram, ale to wciąż jest, to wciąż istnieje i my sobie wciąż spróbujemy, o co tutaj do cholery chodzi i czemu ta gra, bo tak mi się wydaje, w jakimś stopniu jednak, nie chcę powiedzieć zawładnęła Steamem, bo to by była przesada, ale jednak w jakimś stopniu pojawiła się wysoko w tych różnych rankingach i zaczęto o niej mówić do tego stopnia, że nawet jeśli nie oglądaliście, to zachęcam do obejrzenia. Game Theory zrobiło teorię całą, jeżeli chodzi o fabułę tej gry. To są tu takie właśnie różnego rodzaju smaczki. Co będziemy robić? Będziemy czyścić rzeczy. Tak, to jest dokładnie to, co wszystkie dzieciaki, jakby nie patrzeć, marzą o tym w swoim życiu. Mam dobrą wiadomość. W końcu znaleźliśmy van na aukcji, który byłby odpowiedni dla twojego budżetu. Nie przejmuj się, kiedy go zobaczysz. Wyciągnięto go z dna jeziora. Super, to są dokładnie takie samochody, jakie właśnie chcę. Z dna jeziora. Tam jeszcze jakiś Cthulhu się gdzieś może zagłębi i będzie fajnie. Ale to dobra rzecz. To znaczy, że nikt inny nie chciał się o niego bić. I oni właśnie na tym stracili, tak można powiedzieć. Pod tą okropną maską błota i tak dalej znajdziesz fantastyczną maszynę. Silnik to po prostu marzenie. Zero rdzy. Nawet jest już wyposażenie z tyłu. Potrzebuję tylko tego, żeby go troszeczkę obmyć i jesteś z powrotem w biznesie. No dobra, skoro tak, no to zacznijmy sobie tą pracę. Zobaczymy, jak to wygląda. To jest krótki tutorial, jeżeli chodzi o to tak naprawdę, co tutaj się będzie wydarzało. I zobaczmy. WSD, Shift, no dobra, zobaczymy w trakcie gry. Wydaje mi się, że to będzie miało więcej sensu. Dobra, rozpocznijmy naszą pracę, jeżeli chodzi o zajęcie się tym pięknym po prostu okazem maszyny. Jak to działa? O, tak jak się można było spodziewać, dostając zawału, od tego zaczniemy. Czyli klikając lewy przycisk myszki, to będziemy sobie strzelać takim właśnie wodą, a prawym możemy nawet włączyć strumień ciągły, co ciekawe. Jeśli klikniemy sobie E, to zobaczycie, że możemy do wyboru różnego rodzaju nakładki. Interesujące. Możemy je zmieniać, tak że będą pod różnym kątem strzelać tą wodą. Mamy też na kontrolu możliwość czołgania się wręcz i mycia. A co? Ale na razie póki co zajmiemy się po prostu spokojnym obmyciem tego samochodu. A to powinno być całkiem wizualnie przynajmniej przyjemne. Co tam indicator nam się jakiś pojawił? 4% umytego tego samochodziska mamy. Zobaczcie, czy to są różne warstwy tak jakby? I pytanie brzmi, czy jeżeli na przykład umyję trochę tu, a potem zacznę myć tu, to czy zacznie mi to spływać i brudzić? Coś mi się nie wydaje. No dobra, lecimy. Może włączę taki strumień ciągły, żeby ta woda tutaj cały czas płynęła. Mam nadzieję, że mnie nie zagłusza za bardzo.
Dobra, zobaczcie, jak to wszystko zaczyna ładnie wyglądać. 12% już. Zakładam, będzie nasza ciężaróweczka, której będziemy mogli od teraz używać do pracy. Jest w tym być może faktycznie jakaś doza satysfakcji. Pozwólcie, że może jednak, kurczę, trochę ściszymy ten odgłos atakowania wodą tego samochodziku. Teraz to powinno być bardziej do wytrzymania. Dobra, mamy tutaj krańce, one zawsze są trudne przecież. Nie wiem, czy koła też powinniśmy? Chyba tak. O, koła, proszę bardzo. A zaraz może my tu mamy konkretne rzeczy czyścić, na przykład tutaj powinniśmy. Proszę bardzo, lampeczka, dolar wpadł za to. Nie wiem, czy to tak powinno działać w życiu realnym. Wydaje mi się, że nie jest tak, że za umycie lampeczki dostaje się kasę, bo gdyby tak było, to bym mył lampeczki, a przynajmniej myłbym ich więcej za młodu. A tak to co? Tak to nie umyłem żadnej. Dobra, umyjmy te faktycznie koła tutaj wszystkie. Tu jest jakiś talerz chyba. Co to jest? Może to nie jest talerz, nie wiem. Spróbujmy teraz tutaj. Tablica rejestracyjna, proszę bardzo. Umyta, już ją wyłoniliśmy spod tego brudu. Tu jest kolejna lampka. I tu jest kolejna lampka. A tu jest też klamka. Nie wiem, czy ona nam cokolwiek da. Czy to są nam szyby? Z jakiegoś powodu tylko nam dały na razie lampki, bonusiki finansowe. 37% umytego samochodu, czemu nie? Dobra, pójdziemy sobie teraz takim planem. Wolniej, spokojnie. Tutaj pięknie wszystko mamy wymyte. I tutaj, okej, nie wiem, czy zużycie wody jest tutaj jakoś wliczane. A rozumiem, że to jest po prostu takie ciemniejsze plamy, to po prostu jest woda, która musi sobie wyschnąć. Dobrze, to wszystko jest w takim wypadku jak najbardziej zrozumiałe. Okna. Lecimy, lecimy teraz tutaj, bliżej dachu samochodu. O, i za drzwi na przykład już bonusik dostaliśmy. Znaczy, że za to też pewnie dostaniemy. To ja chcę ją umyć w takim wypadku. Niech to ładnie tutaj wyjdzie. Proszę bardzo. Hop, hop. Koła już wymieniliśmy wcześniej. Chyba trzeba bardzo dokładnie się postarać, żeby takie drzwi zaliczyło, bo tu mam wrażenie, że ja wszystko zrobiłem, a wciąż bonusiki nie dostałem. A tutaj? Mogę skakać? Mogę skakać. Nawet mogę... O, nawet mogę tutaj do góry wejść. No tak, no w końcu jak miałbym... A mogę wejść na po prostu samochód? Mogę. No i super. W ten sposób będzie jeszcze szybciej. Nie wiem, czy to jest takie konserwatywne podejście do czyszczenia powierzchni, ale no też nie znam się na tym za bardzo. O, zaraz tutaj w ogóle mogę podnieść to. O, no i super. Czy mogę sobie postawić tutaj? Czy to lewituje? Nie, nie lewituje, okej. I zaraz sobie mogę wskoczyć znowu. O. Tutaj mi się udało.
Dobra, skoczymy sobie znowu. O, ten skok jest ogromny. On człowiek potrafi skakać niczym jakiś olimpijczyk. O. Okej. Czyli ktoś się wyprowadza z tego, co widzę po tej wiadomości i przyda mu się dodatkowy czyszczonko. No, proszę bardzo, no, jestem do dyspozycji, tylko widzisz, zajęty jestem swoim własnym samochodzikiem na razie. Jak zresztą widać. Dobra, jestem ciekawy, czy jak... O, na tabie można podświetlić elementy, które jeszcze nie są wyczyszczone. To akurat całkiem przydatne. Można zobaczyć, gdzie się pominęło jakieś miejsce i zaraz ktoś by krzyczał, że jak to, panie, a tam pan żeś nie umył. No, zajętym człowiekiem jestem, ale w 90, 70% to auto już jest czyste. Teraz dobijemy kolejne procenciki, zobaczcie jak szybko. No i super. Okej. Trochę macham tą myszką jak jakiś zwariowany człowiek. Tyle się cieszę, że choroby lokomocyjnej nie mam, bo już bym dawno pewnie jej dostał w tym momencie. Może jakby to spokojnie. Zmienimy nakładkę. Zobaczymy, co się stanie. Ustawmy sobie tą taką ogromną i rozumiem, że to już jest zatwierdzone. Nie wiem, czy to dużo zmieniło. No szerszy chyba jest ten strumień teraz. Może to właśnie nam się tutaj przyda. Tutaj na pewno się upewnimy. O, tablica rejestracyjna kolejna. Jeżeli chodzi o nasze imię biznesowe. Czy on coś nam, czy Harper ma nam wymyślić naszą nazwę firmy? On jest w tym ponoć bardzo dobry. Myślał o Grouting Thomas. Ja nie wiem, czy mi się to podoba. Nie wiem też, jak ci odpisać tą Harper, więc na razie słuchaj, ja sobie poradzę. Ja sobie poradzę, mam tutaj Power Wash Service, więc no, to jest całkiem dobra nazwa. Wydaje mi się, na nasze usługi. Dobra, tutaj ładnie sobie wszystko wymyjemy. Słuchajcie, 91% to już jest prawie że idealnie zrobione. Co my tutaj mamy? Tutaj przykucniemy trochę. Dobra. No przecież to tak, co do kurczę centymetra to chyba nie ma takiej potrzeby, nie? W sensie, jakby to był nasz samochód, to może byśmy się bardziej starali, ale tak, tutaj, znaczy to jest niby nasz samochód w sumie. Dobra, tu przejedziemy ładnie. Tutaj kurczę pomiędzy też jest tak średnio. Nie wiem, na ile perfekcyjni musimy w tym być, tak jak mówię. No dobra, tutaj boczki. Idziemy na maskę, co to przecież się nie pobrudzi. No tak nie bardzo. Może mamy złą nasadkę, może właśnie powinniśmy mieć taką bardziej ostrą do takich... O kurde. No tak, tym to jesteśmy w stanie wszystko rozwalić, tak mi się wydaje. Tutaj.
O, a widzicie, gra nam zaliczyła od razu, że zrobione wszystko. Czyli nie trzeba być tak idealnym pod tym kątem. Wystarczy do jakiegoś tam procentu doskoczyć i jest ok. Dobra, tutaj co mamy jeszcze? Tutaj. Tutaj coś mi się... A, lusterko, proszę bardzo, zrobione. Drugie lusterko też zrobione. Okej. To gdzie my jeszcze powinniśmy coś zrobić? Tu. Tutaj nam całkiem zostało dużo. O, nie to. Weźmiemy sobie to, przesadzimy to siodełko tutaj gdzieś. I jeszcze rozwalimy te plamy tutaj. Proszę bardzo. A w tych kurczę zagłębieniach, wiecie, tam gdzie okna się montuje, tam jest ciężko to dobić, ale dla chcącego nic trudnego. A tam to nie wiem, czy my jesteśmy w stanie. Może z tej perspektywy. Dobra, przejdziemy sobie w ten sposób. Klameczka też tutaj nie jest najczystsza, proszę bardzo. Tu trochę podwozia też walniemy. 58%. O, tutaj się coś nam schrzaniło. Dobra, to też zmienimy w takim wypadku ten. Pikę, bo to też nie ma sensu mieć taką, no nie? Zrobimy taką. Trochę szerszą. Proszę bardzo. 99. Tutaj też mamy zrobione. Tutaj też mamy. Oponki. To chyba jednak, wiecie, wszystko ma... O, coś mamy do zrobienia. Bumper. Tire window, dobra. W takim wypadku lecimy. Okno tutaj. To nie powinno być wielkim problemem. Coś nam się, kurde, nie chce. No nieładnie wymyliśmy, super. Jeszcze jakaś opona jedna. Która by to była opona? Tutaj jest opona. Lecimy z tym koksem. Gdzie ona jeszcze jest brudna? No, nie widzę tego. A, proszę, z tej strony. Bumper jeszcze. Zakładam, że w takim wypadku tylni. Tutaj coś może nam nie do końca wyszło. Chociaż nie widzę za bardzo. Chyba że ja nie rozumiem, czym jest bumper, bo też jest taka oczywiście opcja. Ale wydaje mi się, że praktycznie cały samochód. Ale jest ładny, taki czysty, błyszczący, jednak nie ma co ukrywać, że to wygląda dużo lepiej teraz. Dobra, obejdźmy sobie ten samochodzik dokładnie. Tire bumper, no proszę bardzo, o. Jest tutaj chyba, że nie wiem. Coś bardzo oczywistego pomijamy w tym momencie, ale no to jest bumper, tak jakby nie patrzeć. Ten jest tutaj niby zrobiony na 100. Czyli musimy gdzieś jakiś jeden maleńki... O, nie mówcie mi, że to to. Dobra. Od dołu jeszcze.
Od dołu skubany, schowany. Dobra, zrobiliśmy naszą pracę, fantastycznie. I ktoś do nas od razu jeszcze dzwoni, że dostał nasz numer telefonu od Harpera i byśmy dla niego zrobili jakąś pracę. Van mamy już fantastycznie odnowiony. Setkę dostaliśmy dolców jeszcze przy okazji od kumpla chyba. I mamy pierwszego klienta. Naciśniemy sobie escape. Co to? To jest jakiś pokaz tego, jak to robiliśmy. A, to można sobie popatrzeć i tak po prostu pomyśleć, jak to fantastycznie wyglądało, jak nasza praca przeszła w takim timelapsie. No powiem wam, że widać moment startu i widać moment, kiedy zaczęliśmy się do tego na poważnie brać. Jest troszkę zróżnicowane to jest, muszę przyznać, pod tym kątem. Dobra, zrobimy sobie jeszcze jeden level w takim wypadku z ciekawości. A to może nie cały od razu, ale zaczniemy sobie przynajmniej. Back garden się to nazywa, musimy wyczyścić. Tutaj jest chyba dużo rzeczy do zrobienia. O i tak, i każda z tych rzeczy jakieś tam pieniążki nam da. Do czego te pieniążki nam są potrzebne? No na przykład do tego, żeśmy sobie kupili jakiś ekwipunek, ubranko. No to wiadomo, jako że dostaliśmy pierwsze pieniądze, to kupujemy od razu rękawiczki. Po co? Nie mam pojęcia, ale weźmiemy je sobie. Może mamy też po jednym w tutaj posiadanych rzeczach, jeżeli chodzi o poszczególne takie jakby różnego rodzaju płyny do czyszczenia powierzchni różnych, to one się nam przydadzą. Na razie nie będę kupował niczego więcej, bo nie wiem, może nam się te pieniądze przydadzą. Wróćmy więc do menu, jesteśmy tutaj w karierze i lecimy do tego back garden. Zaczniemy tą pracę. <clears throat> Zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Jeżeli chodzi o samochodzik, to niby go odświeżyliśmy i w ogóle, ale czy nim w ogóle przyjechaliśmy? A jest tam, okej. No to jak jest, to spoko. 25 stopni może na początek wystarczy, bo rozumiem, że to wszystko, co tutaj widzicie, to jest do posprzątania. To jest straszne. Nawet kurczę ściana. Nawet ściana nawet możemy tutaj napisać. Jakbyśmy chcieli oczywiście. Ty, no nie wiem. Proszę bardzo. No dobra, zacznijmy. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało. No takim... A tutaj chyba możemy nawet użyć większy. Ten 40-stopniowy będzie chyba wystarczający. No nie musimy żadnego dawać. Też zastanawiam się, jakiej odległości moglibyśmy... Okej, to już jest trochę za daleko, ale tak byśmy mogli spokojnie jechać. No powiedzmy, że spokojnie. Tylko czy to tak naprawdę czyści? Nie, jak jest tak daleko, to nie czyści. Czyli innymi słowy, to też ten nasz dystans od danych rzeczy ma znaczenie. Jak będziemy za daleko, to tak naprawdę niczego nie wyczyścimy, będziemy robić dwa razy robotę. Jak w życiu. Jak w życiu realnym. No, nie jestem pewien, czy lubię ten taki szerokokątny, że tak powiem, tą przystawkę szerokokątną. Ona niby jest fajna, niby pokrywa duży teren, ale jak widzicie, potem zostają ślady. No to jest bez sensu. W ogóle czuję się dziwnie, bo mam wrażenie, że brzmi jak jakiś taki pseudospecjalista, który niby wie, o czym mówi, ale tak naprawdę to on absolutnie nie ma pojęcia. Proszę. Swoją drogą, jak teraz się przyjrzycie, to tam u góry po lewej macie też pokazany pasek postępu. Jak sobie czyścicie rzeczy, to on się powolutku zmniejsza, to znaczy albo wypełnia, zależy jak patrzeć. Zakładam, że z drugiej strony być może też musimy, albo po prostu z góry. Cieszę się, że jakimś cudem parkurujemy w ten sposób, bo ja nie wiem, jak to jest możliwe.
Dobra, co my tutaj jeszcze mamy tu? Oczywiście będziemy też podłogę musieli umyć i tak dalej. No to jest taka gra dla osób, które właśnie lubią się relaksować, widząc jak coś się powolutku staje takim, jakim być powinno, w tym przypadku czyściusieńkie. Ale ja przynajmniej jeden panel bym tutaj chciał zakończyć, żeby mieć tą satysfakcję, że chociaż coś zrobiliśmy. Ale zobaczcie, jak ktoś nie umie, tak jak ja. O, i w końcu panel. 2 dolarki wpadły, no i super. Zobaczcie. <clears throat> Oj, wybaczcie, zobaczcie, jaki ten level jest w ogóle duży. Ile tu jest rzeczy do posprzątania. Tu jest w ogóle jakiś cały stawik, który ktoś bardzo zapuścił. Mamy budę dla psa, z tego co widziałem. O, proszę bardzo. Mamy jakieś małe samochodziki dla dzieciaków. Zawsze chciałem mieć taki samochodzik, nigdy nie dostałem. Więc zaleję go teraz wodą, niech się utopi. To jest zazdrość, to jest zazdrość, proszę państwa. Tak wygląda zazdrość, ale no trudno. Co mamy zrobić innego? No. Czy tu można wejść? Oj, to chyba raczej nie tak. Chciałbym, ale raczej to jest niemożliwe. Okna oczywiście też umyjemy. Ale czy właśnie, przez okna możemy spojrzeć do środka? Wydaje mi się, że to nie jest... Może w środku też są brudne, w sumie nie wiemy tego. Jakbyśmy tylko to byli w stanie określić, to by było dużo lepiej. Ale niestety, dobra. Gra, z tego co słyszę, nie posiada muzyki swojej własnej, co oznacza dla niektórych być może, że to jest właśnie dobre, bo można sobie swoją muzykę puścić, dla innych to może być niefajne. Ja trochę żałuję, że muzyki tutaj nie ma, jeżeli chodzi o własną muzykę gry, ale zakładam, że jak ktoś sobie gra tak po swojemu, no to puści sobie co tam, na co tam ma ochotę i też się będzie dobrze bawił. Ta dbałość o szczegóły, jeżeli chodzi o czyszczenie tych takich właśnie miejsc, jest niesamowita. To mnie akurat bardzo nawet trochę zastanawia, bo jeżeli ja faktycznie muszę teraz przeskoczyć na tę inną główkę, żeby tutaj móc to dokończyć, to dobrze, że szyby nie wybiłem w tym momencie. Dobra, tu jedziemy sobie te kąciki wszystkie. Tak mi się kurczę wydaje. Gdzieś jakiegoś jednego procencika nam brakowało i proszę bardzo, szybko zrobione. Ono się tak światło odbija chyba, że aż nie widzimy nic w środku. Czy to ma jakieś... O, nie ma niestety fizyki, szkoda. Myślałem, że będziemy mogli sobie to walnąć, to tam się coś pobrzęka, ale jednak nie. Grill, kwiatki nie musimy myć, ale możemy je podlać. Bardzo, to jest bardzo takie, wiecie, mocne podlewanie kwiatków. Chcemy, żeby urosły silne, więc muszą dużo przetrwać. No ale może damy już im spokój. Tutaj też możemy dużo zrobić. No i generalnie rzecz biorąc, tak wygląda, proszę Państwa, PowerWash Simulator. Co ja myślę o tej grze? Szczerze mówiąc, nie jestem do końca przekonany, ale myślę, że są osoby, które na pewno będą się świetnie bawić. No zresztą gra ma... Bardzo proszę, by the way. Myślę, że gra ma swoje jakieś tam grono fanów i ci ludzie, którzy lubią sprzątać i tak dalej, którzy mają z tego tytułu jakieś Kurczę, ściągnęło mnie to <laughs> malowanie, powinienem się skupić. Którzy po prostu lubią widzieć, jak coś się powolutku naprawia i osiąga się ten magiczny 100% completion rate, na pewno tutaj znajdą dużo przyjemności. Ja osobiście uważam, że pewnie zagram raz, dwa, trzy razy i dam sobie spokój. Nie widzę siebie przechodzącego całej kampanii, ale i tak uważam, że twórcy tej gry możliwe, że trafili na dobry pomysł na rozgrywkę tak naprawdę. Ja w tym momencie, miejscu i z jakiegoś powodu w ogóle straciłem umiejętność mowy po polsku, ale ja w tym momencie kończę. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, proszę o zostawienie tutaj takiej ładnie widzicie, subskrypcji. Będę bardzo wdzięczny i lajka, a my widzimy się niedługo w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Hej!